A my z Alice wybrałyśmy się nad morze. Zobaczcie, jakie piękne wydmy.
No, wieje trochę.
Także idziemy, tak, idziemy w stronę morza w tej chwili.
Tak, a potem na jakąś fląderkę.
Tak, pozdrawiamy.
Buziaki.
Pa! Jesteśmy na bagnach Całowanie. I to jest wydma Pękatka.
Pękatka.
Trochę się zmachałyśmy, bo jednak łażenie po wydmach w takich zimowych butach, no
Ale warto było.
nie jest to proste, ale warto było, warto, bardzo pięknie.
Wrócimy tu wiosną, na pewno jak już będzie zielono.
Tak,
I jeszcze chyba skorzystamy z tego łowiska i połowimy tu ryby.
tak, tak, jest łowisko, są ryby, jest jezioro, także o, na supa tu można przyjechać. Co prawda jest małe jezioro, ale może, kto wie.
O! Nie jest to głupi pomysł.
No, idziemy dalej.